Co jeśli wszystko, w co wierzysz na temat rzeczywistości, jest właśnie na skraju wyzwania? Na samym brzegu istnienia Michael leżał przykuty do łóżka, walcząc o swoje życie po krytycznym kryzysie zdrowotnym. Chwile, które nastąpiły, nie tylko przekształciły jego sceptyczne przekonania, ale również otworzyły drzwi do nieopisanej krainy. To niezwykła historia mężczyzny, który spotkał boskie istoty podczas swojego doświadczenia bliskiego śmierci i odkrył oszałamiające tajemnice pięciowymiarowej transformacji. Stojąc w obliczu ostatecznego pytania o istnienie, serce Michaela przyspieszyło, gdy jego ciało zawiodło. Stał na krawędzi czegoś znacznie większego, niż mógł sobie wyobrazić. W tym wrażliwym momencie miał odkryć głębokie prawdy o wszechświecie, które zmienią wszystko, co wiedział. Gdy opuścił swoje ciało, w momencie, gdy jego serce przestało bić, wszystko się zmieniło. Fala ciszy otuliła go, oplatając jak miękki kokon. Znalazł się unosząc nad chaosem swojej sali szpitalnej, obserwując gorączkowe wysiłki zespołu medycznego, który walczył o jego ożywienie w wizualnej kakofonii nadziei i rozpaczy. Otoczony pięknym, ciepłym światłem, Michael poczuł się przyciągany, jakby to promienny blask miał nieodpartą siłę, zapraszając go do poddania się. Zamiast strachu czy paniki otuliło go bezprecedensowe poczucie spokoju. W tej przestrzeni pilność życia zniknęła, a on znalazł pocieszenie w ciszy. Zrozumiał, że wszystko, co wcześniej wydawało się krytyczne, jest jedynie ulotnym momentem w znacznie większym gobelinie. Gdy unosił się dalej od zgiełku, boska obecność zaczęła się zbliżać. Na początku subtelna, kojąca energia otuliła go, ugruntowując jego ducha. Poczucie głębokiej więzi ogarnęło go, jakby sam wszechświat szeptał dawno poszukiwane tajemnice. To był moment, który miał pielęgnować na zawsze. W tych głębinach ciszy zaczęły się rozwijać głębsze prawdy. Wnikające do jego istoty spostrzeżenia oświetlały jego zrozumienie w sposób, którego nigdy wcześniej nie brał pod uwagę. Wibracyjna energia przepływała przez niego, przypominając, że życie ze wszystkimi swoimi zawirowaniami jest utkaną z tych samych nici istnienia i miłości. Ta realizacja zburzyła bariery, które bezwiednie zbudował przez całe życie. To, co wydarzyło się następnie, przekształciło jego pojmowanie rzeczywistości i oświetliło głębokie związki, które nas wszystkich łączą, przybliżając go do boskich istot czekających tuż za zasłoną. Powietrze wokół niego mieniło się, gdy zjaśniałe postacie wyłoniły się ze światła, eteryczne i promieniste. Tańczyły w spektrum kolorów, jakich nigdy wcześniej nie widział, rzucając aurę ciepła, która oplotła go jak delikatny uścisk. Te istoty, płynne i nieustannie zmieniające się jak strumienie czystej energii, zbliżyły się do niego z przytłaczającym poczuciem miłości i akceptacji, które przewyższało ziemskie emocje.
Gdy się zbliżyły, Michael poczuł dziwną znajomość między nimi, jakby znał je od dawna przed tym życiem. Ich obecność rezonowała z prawdą, która obudziła coś głęboko w jego duszy, tworząc jedność, która przezwyciężała ograniczenia języka. Komunikowali się nie za pomocą słów, ale otwierając jego serce i umysł na emocje, uczucia i żywe obrazy. Każde pulsowanie energii czuło się jak kojąca melodia, splatająca się z jego istotą. Zobaczył wszechświat, ogromny i misternie powiązany, zdając sobie sprawę, że każda gwiazda i forma życia odgrywa część w wielkiej symfonii. Obserwując współzależną sieć życia, zrozumiał, że każda nitka mieniła się potencjałem i celem. Jego serce napełniło się radością, niewysłowionym uniesieniem, które zjednoczyło go w sposób, którego nigdy wcześniej nie wyobrażał sobie. Wątpliwości, które rzucały cień na jego istnienie, stopniały w świetle ich akceptacji. Ta głęboka wspólnota dusz ujawniła ekscytującą prawdę. Wszyscy jesteśmy energią, ze sobą powiązani w sposób, który budzi zachwyt. Istoty te przekazały wnioski, które odmieniły jego perspektywę. Podzieliły się obrazami miłości, współczucia i empatii, splecionymi w tkankę wszechświata, ilustrując, że nasza prawdziwa natura nie jest oddzielna, ale częścią większej całości. Każde objawienie poszerzało jego świadomość i pielęgnowało niespotykaną dotąd wewnętrzną harmonię. Gdy pozostawali w tej przestrzeni, powietrze pulsowało wibracją żywej energii, wibrując miłością promieniującą od tych niebiańskich bytów. Czuł, jak staje się częścią tej boskiej esencji, niezbędnym dźwiękiem w kosmicznej symfonii. W tej świętej przestrzeni jego ziemskie zmagania zniknęły w tle, zastąpione blaskiem tego transcendentnego połączenia. Nawet gdy rozkoszował się tym pięknem, Michael czuł, że boskie istoty miały jeszcze więcej do przekazania, wnioski, które mogłyby przekształcić istnienie i odkryć sekrety wszechświata, które ledwo pojął. To spotkanie było nie tylko głębokie, obiecywało głębsze prawdy, które poprowadziłyby go ku nieznanej drodze. Boskie istoty zaczęły dzielić się koncepcją pięciowymiarowej przejrzystości, potężnej płaszczyzny oznaczającej skok w stronę wyższego stanu świadomości. Otoczyły go przytłaczającą falą miłości, przypominając mu o jego prawdziwej istocie ukrytej pod warstwami wątpliwości i sceptycyzmu, które zbudował. Przekazały, że ludzkość stoi u progu wielkiego przebudzenia w wielowymiarowe istnienie wypełnione miłością, empatią i zbiorową świadomością. Wyobrazili sobie świat, w którym strach ustępuje, współczucie kwitnie, a połączenia przekraczają wymiar fizyczny. Uniwersalne zaproszenie dla tych, którzy są gotowi przyjąć swoją duchową podróż.
W tej chwili czas wydawał się nieistotny. Zobaczył gobelin połączonych żyć, utkana z wątków światła i miłości, pulsująca wspólnymi doświadczeniami. Uświadomił sobie, że radość, smutek, śmiech i miłość są prawdziwą istotą istnienia. Postrzeganie separacji było jedynie iluzją związaną z niższymi wymiarami. Gdy istoty ujawniały prawdy pięciowymiarowej przejrzystości, jego serce napełniało się nowym celem i przynależnością. Boskie istoty wyjaśniły, że pięciowymiarowa przejrzystość nie oznacza odrzucania form fizycznych ani odrzucania materialnego świata. Zamiast tego wymaga podniesienia perspektyw i dostrzegania świętości w każdej chwili. Nawołali go do przyjęcia przemiany serca, głębokiej zmiany w tym, jak odnosimy się do siebie nawzajem. Wspólne podnoszenie naszych wibracji tworzy drogi do większej harmonii w naszej globalnej wspólnocie. Wnioski, które zaoferowali, na zawsze przekształciły jego zrozumienie rzeczywistości, życia i śmierci. Strach przed śmiercią zniknął, odsłaniając prawdę, że śmierć jest przejściem, krokiem w stronę rozległego kontinuum istnienia, w którym ponownie łączymy się z naszą esencją. Niepewność, która niegdyś chwytała jego serce, rozpłynęła się w świetle tego nowego zrozumienia. Istoty podkreśliły, że pięciowymiarowa przejrzystość jest płynna, ściśle związana z codziennymi wyborami, które podejmujemy. Nasza zmiana w tę nową częstotliwość zależy od naszej gotowości, by ucieleśniać miłość, działać z empatią i rozwijać współczucie dla wszystkich istot żywych. Nawołali go do dzielenia się tym przesłaniem, inspirując innych do przebudzenia ze snu i uświadomienia sobie ich mocy, by przyczynić się do tego zbiorowego wzniesienia. Przyswajając te objawienia, poczuł pilność chwili, zaproszenie do przebudzenia i ewolucji. Mocna prawda brzmiała w nim, to ogromny skok w kierunku czegoś pięknego i istotnego. Jego życie jako sceptyka wydawało się odległe, jak cień przyćmiony światłem nowego zrozumienia. Każda wiara, którą trzymał, została podważona, zastąpiona imperatywem, by przenieść tę wiedzę z powrotem do świata. To, czego nauczył się o pięciowymiarowej przejrzystości, miało moc transformacyjną. To tak, jakby boskie istoty odblokowały skarb w jego duszy, przepełniony potencjałem przekraczającym jego najśmielsze marzenia. Każda chwila teraz napełniona była nadzieją i połączeniem, nakłaniając go do dzielenia się tą mądrością, aby ułatwić przebudzenie innych. Z każdym oddechem przygotowywał się do powrotu do swojego życia, wiedząc, że ta podróż dopiero się zaczyna, nie tylko dla niego, ale dla całej ludzkości na progu przyjęcia świtu ery pięciowymiarowej.
Po tym doświadczeniu wszystko się zmieniło. Pamiętam, jak wracałem do swojego ciała, ostre, fluorescencyjne światła migotały nad głową, co stanowiło szokujący kontrast do ciepła i miłości, których właśnie doświadczyłem. Powrót jako sceptyk do życia, które wydawało się takie przyziemne, wydawał się paradoksalny. Prawdy, które otrzymałem podczas mojego doświadczenia bliskiego śmierci, rezonowały w moim istnieniu, wibrując z klarownością, której nie dało się zignorować. Nie mogłem dłużej zaprzeczać istnieniu czegoś większego ode mnie. Boskiego gobelinu utkanego z nici miłości, połączenia i wyższego zrozumienia. W tych chwilach po powrocie zacząłem przesuwać swój wzrok z materialnego na duchowe. Szukałem sensu poza granicami logiki, pragnąc mądrości, która mi została ujawniona. Moje kiedyś sztywne przekonania rozpadły się jak nici wyciągnięte z strzępiącej się szaty. Strach przed śmiercią, który kiedyś ciężko mnie obciążał, przekształcił się w głębokie zrozumienie, że życie nie jest skończoną podróżą, lecz ciągłością, płynnie przechodzącą w sfery poza naszą obecną percepcję. Odczułem ulgę w myśli, że wszyscy jesteśmy częścią wielkiego planu, połączeni w sposób, który przekracza czas i przestrzeń. Przemierzając tę nową perspektywę, moje serce otworzyło się na współczucie. Każda dusza, którą spotkałem, stała się odbiciem moich własnych zmagań i triumfów, moich trosk i lęków. Uświadomiłem sobie, że mury, które wokół siebie zbudowałem, były jedynie iluzjami uwięziącymi mnie w cyklu separacji. Rozbiór tych murów stał się przekształcającym działaniem. Przyjęcie wrażliwości i głębokie łączenie się z innymi były kluczowymi krokami w kierunku duchowej ewolucji. Prawdziwa transformacja zaczyna się od rozbicia strachu. To zrozumienie służyło jako latarnia oświetlająca moją drogę do przodu. Zacząłem dzielić się tą prawdą z tymi wokół mnie, mając nadzieję, że zapłoną ich własne transformacje. Z każdą szczerą rozmową energia się zmieniała. Nie tylko wewnątrz mnie, ale także w przestrzeni, którą dzieliliśmy. Stawienie czoła naszym lękom pozwala nam odkryć głębokie piękno i potencjał, które w nas tkwią. Każda chwila oferuje szansę na redefiniowanie naszych przekonań. Stanowi potężne przypomnienie, że klarowność można znaleźć w chaosie codziennego życia. Zacząłem postrzegać świat przez pryzmat możliwości, uznając, że każde spotkanie, bez względu na to, jak trywialne, ma moc zmiany mojej perspektywy i zestrojenia mnie z moim prawdziwym celem. Ta ciągła przebudowa mojego wewnętrznego świata Wzbudziła pragnienie, by pomóc innym odnaleźć to samo wyzwolenie. Przyjmując tę podróż, poczułem silne poczucie odpowiedzialności za dzielenie się tym, czego się nauczyłem. Już nie chodziło tylko o mnie. Chodziło o wszystkich nas, wspólnie przechodzących przez złożony krajobraz istnienia. Poświęciłem się poszukiwaniu głębszych prawd i odkrywaniu mądrości wyrytej w naszych sercach i duszach. Pytanie, jak daleko podróż jednego człowieka może nas wszystkich zaprowadzić, pozostaje w moim umyśle, nakłaniając mnie do działania. To wydaje się zaproszeniem do eksploracji nieodkrytych terytoriów w nas samych i innych. Dzieląc się swoimi doświadczeniami, mam na celu wzmocnienie tych wokół mnie, zachęcając ich do rozpoczęcia własnych podróży przebudzenia. Razem możemy kultywować przestrzeń miłości, zrozumienia i transformacji, która przekracza nasze indywidualne krainy. Nadszedł czas, aby ujawnić nasze zbiorowe potencjały, a ja jestem zaszczycony, że mogę odegrać swoją rolę w tej rozwijającej się historii. W tym momencie ludzkość stoi na krytycznym rozdrożu. Czuję ogromną odpowiedzialność, aby podzielić się tym, czego nauczyłem się podczas mojego doświadczenia bliskiego śmierci. To nie tylko moja historia, to przesłanie przeznaczone dla nas wszystkich. Jesteśmy na rozdrożu, gdzie obudzenie się do prawd otaczających przejście do piątego wymiaru nie jest tylko pożądane, ale wręcz niezbędne. Wnioski, które otrzymałem, odsłaniają głębokie zrozumienie naszej zbiorowej egzystencji. To, co każdy z nas wybierze zaakceptować lub odrzucić w tej chwili, ukształtuje przyszłość, w którą kroczymy razem. Przyjęcie miłości jest kluczowe. W tym świętym momencie poza życiem spotkałem boskie istoty, które emanowały czystą miłością i współczuciem. Ta miłość nie była tylko emocją, była tkaniną rzeczywistości, która obmywała mnie jak ciepłe światło, rozpływając wszystkie lęki, do których się trzymałem. Po powrocie wiedziałem, że dzielenie się tym przesłaniem jest częścią mojego celu, przypomnienie innym, aby puścili swoje lęki i przyjęli miłość jako siłę przewodnią. To kluczowe dla naszego rozwoju i szerszej zmiany, której wszyscy doświadczamy. To doświadczenie nauczyło mnie, że sens życia opiera się na transformacji, zarówno osobistej, jak i zbiorowej. W szybkim wirze naszego codziennego życia często pomijamy znaczenie więzi. Jednak zdałem sobie sprawę, że nasza zbiorowa droga ku przebudzeniu wykracza poza indywidualne zmagania. Każdy akt dobroci, każda chwila zrozumienia i empatii tworzy fale, które przyczyniają się do tej transformacji. To skomplikowany taniec dusz rozwijających się razem, nawigujący przez to przejście jako zjednoczona społeczność. Wyobraź sobie, jak wykorzystujemy transformującą moc miłości, aby wspierać się nawzajem w czasie zbliżającej się zmiany.
Wyobraź sobie społeczności, w których dominuje zrozumienie, gdzie uznajemy nasze wspólne lęki i celebrujemy nasze wspólne nadzieje. To nie jest tylko wizja, to osiągalna rzeczywistość. Kiedy wybieramy miłość, stwarzamy środowisko sprzyjające wzrostowi i uzdrowieniu, umożliwiając nam wznieść się ponad wyzwania, przed którymi stoimy. Nasze duchowe podróże są ze sobą głęboko powiązane. Umożliwiając rozmowy na temat naszych doświadczeń, tworzymy gobelin wspólnej mądrości. Każda historia ma potencjał oświecania innych i torowania nowych ścieżek ku realizacji i przebudzeniu. Dzięki tym wymianom oświetlamy piękno naszej egzystencji oraz głębokość naszego połączenia, zbliżając się do jedności, której pragniemy. Zachęcam Cię do refleksji nad tym, gdy wyruszamy razem w tę podróż. Przyjęcie wibracji przejścia do piątego wymiaru w Twoim życiu wymaga aktywnego udziału i otwartych serc. Każdy mały krok ma znaczenie, a wspólnie możemy wywrzeć znaczący wpływ. W miarę jak krok po kroku zmierzamy naprzód, przekształćmy nasz świat w taki, który kieruje się miłością i zrozumieniem. Pozostanie otwartym na naszą wspólną drogę może pozwolić naszym postrzeganym ograniczeniom zniknąć, odsłaniając nieograniczone możliwości istnienia. Gdy dzielę się moją historią, mam nadzieję, że znajdzie ona odzwierciedlenie w Twoim wnętrzu i zainspiruje Cię do odkrywania głębszych prawd Twojej własnej podróży. Pamiętaj, nie jesteśmy w tym sami. Razem jako wojownicy miłości i poszukiwacze prawdy możemy oświetlić ścieżkę ku przejściu do piątego wymiaru, inspirując się nawzajem na tym etapie. To nasz czas, aby zabłysnąć, obudzić się i objąć rzeczywistość, która czeka tuż poza naszymi postrzeganiami. Przyszłość nie jest jednostkowym wysiłkiem. To zbiorowa metamorfoza i jestem wdzięczny, że mogę przechodzić tę drogę z wami wszystkimi.